Umiłowani bracia i siostry, wszystkich nas łączy ten sam przyjęty Chrzest Święty. Drodzy goście, pozdrowieni na początku przez księdza biskupa Artura na czele z arcybiskupami, biskupami, kapłanami. Wszyscy uczestnicy tej dzisiejszej uroczystości nawiedzenia obrazu Matki Bożej Częstochowskiej w diecezji sosnowieckiej. Gdy nadeszła pełnia czasów, Bóg zesłał Syna swego zrodzonego z niewiasty. Przed chwilą słyszeliśmy te słowa w liście świętego Pawła do Galatów. Nie tylko ogłasza tę radosną nowinę, jak słyszeliśmy, ale odpowiada na pytanie, po co wszystko to się stało. Byśmy mogli otrzymać przybrane synostwo. Po to Bóg stał się człowiekiem i narodził się z Maryi, abyśmy mogli wołać do Boga Abba Ojcze. Wielka tajemnica zbawienia, która dokonała się z udziałem Maryi, Bożej Rodzicielki, i trzeba to przypomnieć zaraz na początku peregrynacji, którą rozpoczynacie w waszej diecezji. Bóg daje światu Syna za sprawą niewiasty Maryi, która przynosi Chrystusa w Nazarecie podczas zwiastowania i w Betlejem podczas narodzenia, ale nie tylko. Prowadzi nas do Jezusa, swojego Syna, w Jego Kościele, jako Matka Boga i Matka Kościoła. Mówimy często, Częstochowa to nasza Kana Galilejska. Co to praktycznie oznacza? Tam w Kanie Galilejskiej przyprowadziła Jezusa na wesele i w pewnym momencie chciała zaradzić kłopotowi gospodarzy, mówiąc, wina nie mają. Usłyszała od Jezusa, czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto, jeszcze nie nadeszła moja godzina. Natychmiast zrozumiała, jaka będzie jej rola w życiu Jezusa i w życiu Kościoła. Natychmiast powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie.
Przygotować sługi na przyjęcie woli Bożej. I to stało się drogą do pierwszego cudu, jakiego dokonał Jezus. Maryja przez to zróbcie cokolwiek wam powie, staje się pośredniczką w tym pierwszym cudzie i tak jest w Kościele Chrystusa, którego jest matką. Nieustannie wstawia się za nami u Boga, prowadzi nas do Jezusa i nie chce niczego więcej i bardziej niż pełnienia Jego woli. I to jest najważniejsza i największa rola Maryi w Kościele. I także w tym nawiedzeniu, które rozpoczynamy dzisiaj, prowadzić do Jezusa po to, żebyśmy usłyszeli od Niego Jego świętą wolę dla nas. Nie inaczej jest w Częstochowie, gdzie z górą 600 lat w swoim jasnogórskim wizerunku wstawia się za nami u Pana Boga i gromadzi nas na Jasnej Górze w momentach radosnych dla ludzi i narodu, zarówno dziś, jak i w naszej historii, ale także w historii niełatwej, trudnej, która także nie ominęła Polski i Jasnej Góry. W trudnych czasach komunizmu błogosławiony prymas kardynał Stefan Wyszyński, jeszcze będąc w więzieniu w Komencie, wymyślił i opracował na tamte czasy program Wielkiej Nowenny 9 lat. Okazją było zbliżające się tysiąclecie chrztu Polski, milenium. W ramach tej nowenny 9 lat, obchodzonych we wszystkich diecezjach i parafiach, ówcześni biskupi polscy, zgromadzeni jeszcze bez prymasa, 26 sierpnia 56 roku na Jasnej Górze, 300. rocznicę ślubów Jana Kazimierza, kiedy nieśli na swoich ramionach obraz jasnogórski po wałach, biskupi usłyszeli wołanie ludu wiernego: Maryjo, przyjdź do nas, i podsunęli błogosławionemu prymasowi myśl o nawiedzeniu kopii obrazu we wszystkich diecezjach i parafiach. Błogosławiony kardynał oczywiście sugestię zaakceptował i rozwinął i tak w 57 roku rozpoczęła się pierwsza peregrynacja jako ważny element Wielkiej Nowenny. Trwała do roku 1980.
Nie obyło się oczywiście bez trudności. Starsi pamiętają uwięzienie obrazu i pielgrzymujące puste ramy ze świecą. To był znak, jak ówczesne władze bały się tego powiewu Ducha Świętego, jaki przynosiło nawiedzenie Matki Bożej. Potem po latach przerwy od 85 do 2024 odbywała się druga peregrynacja po wszystkich diecezjach i parafiach polskich, także tych diecezjach, które powstały po roku 1992. Oba nawiedzenia miały zupełnie inny kontekst społeczny i kulturowy. Zwracano uwagę na inne problemy i wyzwania. W czasie pierwszego nawiedzenia zagrożenia były bardziej zewnętrzne i bardziej wyraziście określone w czasie komunizmu. Brak wolności społecznej, narodowej, próba zamknięcia Kościoła do zakrystii, niesprawiedliwość społeczna, powszechna cenzura, zagrożenia rodziny i wychowania. W czasie drugiej peregrynacji pojawiły się problemy zupełnie nowe, związane z wolnością i odpowiedzialnością. Niektóre jednak stare sprawy, problemy jak rodzina i wychowanie, demografia, wręcz w naszych czasach XXI wieku się nasiliły. Z ufnością i nadzieją rozpoczynamy trzecie nawiedzenie. Ta nadzieja na obecnym etapie dotyczy diecezji sosnowieckiej, która ma prawo spodziewać się, że to rozpoczynające się nawiedzenie będzie nowym powiewem Ducha Świętego w stosunkowo młodym Kościele sosnowieckim, w diecezji, w parafiach, w rodzinach. Chciałoby się powiedzieć przede wszystkim w rodzinach, bo to tam, w rodzinie, wszystko się zaczyna. Bracia i siostry, będzie tak, jeśli rzeczywiście usłyszymy od Maryi: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie mój Syn. Jeśli pozwolimy się jej prowadzić do Jezusa i słuchać Jego woli, Bożych przykazań. Tak jak w jej nawiedzeniu w domu świętej Elżbiety zaraz po zwiastowaniu. Była obecna zarówno świadectwo o tym, co się wydarzyło w jej życiu. Powiedziała o tym swojej krewnej, Tak było uwielbienie Boga w jej wyśpiewanym Magnificat, ale czasem o tym zapominamy. Była także trzymiesięczna obecność u starej Elżbiety, oczekującej na Jana Chrzciciela, po to, żeby jej konkretnie, jak kobieta kobiecie, pomagać. Taka jest postawa wiary. Taka wiara jest kompletna, gdy obejmuje zarówno modlitwę, uwielbienie, Eucharystię, ale także nasze życie codzienne. Gdy człowiek zjednoczony z Panem Bogiem oczyma wiary patrzy na codzienność, na rodzinę, na wychowanie, na pracę zawodową, na sprawy indywidualne i społeczne i w miarę swojego powołania jako chrześcijanin w nich uczestniczy. Aby tak się stało, trzeba to nawiedzenie rozpocząć, jak powiedziałem, z nadzieją i z ufnością. Ale samo to nie wystarczy, trzeba uwzględnić nowość czasów, w których żyjemy. To, co było dobre i konieczne 50 lat temu, niekoniecznie musi być takie w dziesięcioleciu XXI wieku. Urosło pokolenie młodych ludzi, o których mówimy milenersi. Urosło pokolenie nazwane pokoleniem Z, urodzone już w XXI wieku, które przejmuje w swoje ręce, czy nam się to podoba, czy nie, odpowiedzialność za świat, także odpowiedzialność za Kościół. Większość rzeczy widzi inaczej, co wcale nie musi znaczyć, że gorzej. Chce uczestniczyć we wzrastaniu Kościoła. Widać to w parafiach, po powstających wspólnotach, grupach młodych ludzi, widać w diecezjach. Widać to było chociażby na spotkaniu młodzieży z papieżem Leonem XIV kilka tygodni temu w Rzymie podczas jubileuszu Roku Świętego, jubileuszu młodych. Trzeba im umożliwić, a nieraz pobudzić wolę działania i uczestnictwa. Nade wszystko jednak współczesny świat potrzebuje świadectwa, świadectwa życia chrześcijańskiego. Świadectwo dorosłych i samych młodych zawsze było bardzo ważne, a dzisiaj nabiera szczególnej ważności.
Bo świadectwo i przykład były zawsze najważniejszym wymiarem głoszenia Ewangelii, ewangelizacji, jak mówimy. A dziś są tym elementem głoszenia Ewangelii w sposób wyjątkowo ważny. A przecież wiemy, i przypomniał nam to papież Franciszek i przypomina Ojciec Święty Leon XIV, że podstawowym zadaniem Kościoła jest głoszenie Ewangelii i niesienie światu i człowiekowi zbawienia dostępnego w sakramentach świętych. Zatem nawiedzenie rozpoczynające się kolejny raz w Kościele Sosnowieckim będzie ważnym elementem tego dzieła, które Kościołowi powierzył Jezus Chrystus, mówiąc: idźcie na cały świat, nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. A będzie tak wtedy, gdy młode wino ciągle żywej Ewangelii będziemy wlewać do nowych bukłaków. W przeciwnym bowiem razie to młode wino porozrywa stare bukłaki, jak mówi Jezus w Ewangelii. Także nawiedzenie obrazu jasnogórskiego w parafiach wymaga nowych form i nowych naczyń, w które będziemy wlewać Ewangelię jako taką. W diecezji, w parafiach, w rodzinach. Jeśli przygotowanie peregrynacji we wspólnotach diecezji i samo jej przeżycie w poszczególnych parafiach pozostawi po sobie nowe formy duszpasterstwa, nowe wspólnoty, pomoże znaleźć drogę do młodych i drogę młodych do Jezusa, to będzie dzieło to na miarę pierwszej peregrynacji, tyle, że będzie odpowiedzią na współczesne wyzwania, a czasem, powiedzmy to szczerze, poważne trudności naszej współczesności i Kościoła w tej współczesności. A rzeczywiście to są wyzwania i poważne zadania dla Kościoła i chrześcijan, aby wspomnieć tylko niektóre najważniejsze z nich. Rodzina i jej stabilność. Nawet się nie śniło episkopatowi i błogosławionemu kardynałowi Wyszyńskiemu w latach pierwszej peregrynacji, gdy bronili zaciekle rodziny i wychowania przed zakusami komunistycznej władzy, że w nowej rzeczywistości przyjdzie Kościołowi bronić nie tylko nierozerwalności małżeństwa, wobec ogromnej fali rozwodów, ale wręcz bronić istoty rodziny, u podstaw której stoi związek mężczyzny i kobiety, stały i gwarantujący stabilne wychowanie według wartości. Z tym wiąże się zdolność do poświęcenia i odpowiedzialności za rozwój świata w imię słów Stwórcy: bądźcie płodni, rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną. Wstydliwa sprawa dzietności i demografii w Polsce. Nie tylko wstydliwa, ale wręcz dramatycznie zagrażająca przyszłości naszego narodu, ale także przyszłości całej Europy. Czy na te sprawy katolicy nie powinni spojrzeć wreszcie oczyma wiary? Wreszcie postępujący indywidualizm i relatywizm człowieka zapatrzonego w świat komputera, komórki, często, bardzo często zamiast relacji z drugim człowiekiem. Widzimy to nawet w rodzinach, nie mówiąc już o tym, że praktycznie jadąc pociągiem czy będąc na przystanku nieraz nie ma z kim porozmawiać, bo każdy ma swoją komórkę i w niej patrzy i widzi swoją przyszłość. Każdy ma swoją prawdę, swoje rozumienie dobra, a przypominanie jakiejkolwiek normy, która by obowiązywała, jakichkolwiek wymagań w wychowaniu, od razu jest zakazaną opresją w imię tak zwanego bezstresowego wychowania, które się przyjęło jako norma w społeczeństwie, w szkole, a nawet w rodzinie. Myślę, że wiele by na ten temat mogli powiedzieć nauczyciele, jeżeli próbują postawić jakiekolwiek wymagania, nie tylko w postaci zadań domowych, jest to uważane za wyraz wychowania stresowego. Tak jakby do życia dorosłego, które niesie takie czy inne wyzwania, można było przygotować człowieka bezstresowo, niejako trzymając go pod kloszem.
Tymczasem w głębi serca, wręcz w naszych duszach poszukujemy wspólnoty, choć czasem nie bardzo mamy o tym ochotę mówić. Może to nawiedzenie otworzy nas bardziej na naszych bliźnich w parafiach, wspólnotach, wioskach i miastach i pozostanie jako owoc naszego spotkania z Matką Najświętszą w jej jasnogórskim wizerunku. Naprawdę jesteśmy dziećmi Bożymi, powołanymi do jedności z Bogiem, a stało się to za przyczyną Maryi, Matki Jezusa i Kościoła. My sami zostaliśmy zanurzeni w sakramencie chrztu. Matce Najświętszej mamy tę, która wstawia się za nami nieustannie i prowadzi do swojego Syna, naszego Pana i Zbawiciela. Niech więc w tych tygodniach i miesiącach w waszym Kościele Sosnowieckim poprzez nawiedzenie dzieje się cud Kany Galilejskiej. Niech się wpisuje w trwający rok święty, rok odkupienia, w którym wszyscy jesteśmy pielgrzymami nadziei. A nadzieja to pielgrzymka do Boga w Trójcy Świętej Jedynego poprzez Maryję. Niech wszyscy słuchają i usłyszą jej słowa: zróbcie wszystko, cokolwiek powie wam Syn. Taka odpowiedź będzie najważniejszym owocem rozpoczynającej się peregrynacji.